Przyjęty dziś raport posła Dessa nie jest satysfakcjonujący, dlatego że z punktu widzenia Polski nie załatwia jednej najważniejszej dla nas sprawy, to znaczy nie opowiada się za pełnym wyrównaniem dopłat bezpośrednich dla polskich rolników. Dlatego głosowałem przeciwko temu raportowi. Myślę, że zbieramy tutaj plon tego, co zrobił minister Sawicki. Bardzo, bardzo zła jego kapitulacja, tak to nazywam, w Budapeszcie, kiedy podpisał się pod deklaracją, która dopuszcza nierówność dopłat, dopuszcza dalsze okresy przejściowe i nierówne traktowanie polskich rolników. I to w parlamencie było wyraźnie widać, o ile wcześniej parlament przyjmował stanowiska mówiące jednoznacznie za sprawiedliwymi dopłatami, to teraz opowiedział się za dopłatami częściowo sprawiedliwymi i to jest zgoda na dalszą dyskryminację polskich rolników i innych krajów członkowskich, nowych krajów, bo głównie tych krajów dotyczy ta dyskryminacja. Natomiast są pewne dobre rzeczy również. Cieszę się na przykład z tego, że przeszły poprawki, które mówią o tym, żeby wspierać bardziej małe gospodarstwa rodzinne, natomiast ograniczyć płatności dla największych gospodarstw. To była kwestia kontrowersyjna. Ostatecznie raport przegłosowany dzisiaj opowiada się za tym, żeby więcej pomagać małym gospodarstwom rodzinnym, a mniej tym wielkim farmom. To jest rzecz dość istotna, która została dzisiaj zaakceptowana. To było głosowanie polityczne, to była deklaracja polityczna parlamentu. To nie jest jeszcze akt prawny, który stanowi prawo w zakresie przyszłej wspólnej polityki rolnej. Mam nadzieję, że nowy polski rząd, wybrany po wyborach, rząd, który rozumie, jak ważną sprawą jest wspólna polityka rolna i pomoc dla rolnictwa, że ten rząd spowoduje zmianę stanowiska całej Unii Europejskiej, dlatego że bardzo wiele zależy od Polski w tej sprawie. Myślę, że więcej moglibyśmy osiągnąć tutaj w parlamencie, gdyby stanowisko rządu polskiego było jednoznacznie za rolnikami, za wyrównaniem dopłat, za końcem dyskryminacji polskich rolników. Takiego stanowiska rządu nie było i stąd i w parlamencie trudno było oczekiwać innego rozstrzygnięcia. To jest tak w Parlamencie Europejskim i w ogóle w Unii Europejskiej, że parlament nie, czy posłowie do Parlamentu Europejskiego nie osiągną dla swoich krajów więcej niż chcą rządy tych krajów. A polski rząd w tej sprawie bardzo biernie się zachowuje i właściwie oddał pole. Oddał polskich rolników, czy nawet zdradził polskich rolników, pozwalając na dalszą ich dyskryminację. Mam nadzieję, że to się jeszcze zmieni. To nie jest jeszcze sprawa definitywnie zamknięta, aczkolwiek wobec postawy rządu polskiego ta sprawa stała się o wiele trudniejsza niż była wcześniej.